Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości powiemy o stratach w lokalnych pasiekach, ukończeniu pierwszego etapu testów zakopiańskiego Meleksa oraz o wykopkach w Dzianiszu. Witam Państwa we wtorek dziewiątego września, Piotr Starmach. Rozpoczynamy wiadomości. Jeszcze nie tak dawno temu Powiatowy Inspektorat Weterynarii w Nowym Targu poinformował, że wśród podhalańskich pszczół wykryto zakaźną chorobę. Jaki ma to związek z minionym latem oraz jaki jest stan lokalnych miodów? Szczegóły w materiale. Minione lato nie tylko przysporzyło kłopotów przyjeżdżającym w te tereny turystom, ale również pszczelarzom i ich pszczołom. Nieustanne deszcze spowodowały, że sezon, który miał być porą zbiorów, przemienił się w porę stagnacji, ponieważ pszczoły, nie mogąc pobierać nektaru w deszczowe dni, nie wytwarzały miodu, tym samym dając powody hodowcom do zmartwień, a smakoszom bardzo małą ilość produktów do kupienia.
Pszczelarze byli przygotowani do tego, że rok będzie piękny. Zaczęło się, jak mówiłem, już fajnie. Natomiast maj przyniósł poważne deszcze, czyli okres, kiedy były największe kwitnienia łąkowe, drzew, drzewostanów. Wtedy wszystko przekwitało w czasie opadów deszczu, co było bardzo niesprzyjające z kolei dla pszczół, ponieważ one ten okres, kiedy powinny pracować, przesiedziały w ulach. Groziło to głodem, ponieważ no, pomimo tego, że kwiatów dużo kwitnie, deszcz pada, pszczoła nie może z niego skorzystać.
Właśnie w czasie trwania mokrego sezonu, jak nazywają minione lato okoliczni pszczelarze, Powiatowy Inspektorat Weterynarii w Nowym Targu wykrył i zniszczył ognisko zgnilca amerykańskiego, zakaźnej choroby pszczół. I chociaż dla ludzi nie jest ona niebezpieczna, miody będące wytworem zakażonych owadów musiały zostać wycofane, a same pszczoły zniszczone.
Jeżeli rodzina głodnieje, zaczyna osłabiać się, czyli ilość pszczół w ulu zaczyna zdecydowanie spadać. Te pszczoły nie są w stanie ogrzać czerwiu, który został złożony przez królową, matkę pszczelą.
I wówczas dochodzi do zaziębienia czerwiu, a to grozi rozwojem dalszych chorób.
Jak podkreśla jednak prezes Karpackiego Związku Pszczelarzy, był to wyłącznie jednorazowy przypadek niezrzeszonego pszczelarza, dotyczący niewielkiej ilości pszczół i nie ma powodów do obaw przed spożyciem podhalańskich miodów.
Najmniejszego powodu do obaw nie ma, wszystko jest, jak mówię, pod kontrolą. Wszystkie sąsiadujące z terenem, z jedyną pasieką, która była chora, zostały pasieki sprawdzone. Nigdzie nie stwierdzono żadnego podobnego, nasze miody są bezpieczne, żadnych obaw co do konsumpcji naszego miodu nie ma. Jedno, co jest obawiające, to to, że tego miodu jest mało, bo rok, jak powiedziałem, był słaby. No może się to jedynie przełożyć na to, że konsumpcja będzie trochę droższa, aniżeli w normalne lata.
Teraz przed pszczelarzami czekają kolejne wyzwania. Zbliżająca się jesień to czas, kiedy każdy z nich musi powoli przygotowywać własne pasieki na okres zimowy oraz z nadzieją czekać na piękniejszą wiosnę od tegorocznej. Meleksy zamiast koni ciągnących turystów do Morskiego Oka są coraz bliżej debiutu. Pierwsze testy elektrycznych pojazdów już za nami. Jak one wypadły? Marcin Szkodziński.
Zakończony został pierwszy etap testów elektrycznego samochodu wożącego turystów na drodze do Morskiego Oka. Meleksem kierowali wozacy, którzy na co dzień wożą turystów fasiągami na tym odcinku drogi. Jak wypadły testy i czy akumulatory wytrzymują zmienną pogodę, jaka jest w Tatrach?
czterdziestu dwóch wozaków przetestowało jazdę. Opinie są różne, no ale to oczywiste. Z wózkiem się nic nie działo, oprócz tego, że wtedy, kiedy było chłodniej, trzeba było częściej wymieniać baterie. Ten wyjazd i zjazd i wtedy, kiedy jest ciepło, odbywa się trzy razy, więc bez problemu wózek wyjeżdża, zjeżdża, wyjeżdża, zjeżdża, wyjeżdża, zjeżdża.
W trakcie testów elektrycznego samochodu powstały plotki, że auto nie wytrzymało trudów jazdy pod górę i uległo awarii. Nasza redakcja również w tej sprawie otrzymała list od widza. Dyrektor T P N-u dementuje plotki o zepsuciu się pojazdu, jednak Meleks rzeczywiście przez kilka dni nie kursował.
Mieliśmy parę dni przerw, między innymi dwudziestego czwartego w dniu protestu wozacy po prostu odmówili, nie chcieli jeździć. Mieliśmy też przerwę związaną z chorobą serwisanta. No, zachorował i nie miał go kto zastąpić i w tym dniu musieliśmy zawiesić też jazdę tego Meleksa.
Elektryczny samochód ma być testowany na drodze do Morskiego Oka jeszcze w warunkach zimowych. Po tych testach będzie można stwierdzić, czy Meleksy będą w stanie obsłużyć tą trasę. Jednocześnie dyrektor T P N-u stara się znaleźć rozwiązanie kompromisowe, które zadowoli obrońców zwierząt i sprawi, że konie nie znikną z drogi do Morskiego Oka.
Ja też przeprowadziłem już wstępne rozmowy i będę je przeprowadzał w przyszłym tygodniu w sprawie elektrycznego napędu, to roz-, takiego elektrycznego wspomagania wozu. Wygląda to dość obiecująco.
I przede wszystkim jest realne do wykonania.
Czy Melex poradzi sobie na stromej, ośnieżonej, a często także oblodzonej drodze z Palenicy Białczańskiej na Włosienicę i wyprze transport konny? A może konie okażą się niezastąpione? Tego dowiemy się po zakończeniu kolejnych testów Meleksa.
Do niedawna kojarzone z ciężką pracą, dzisiaj z huczną plenerową imprezą. Wykopki w Dzianiszu jak co roku ściągnęły rzesze okolicznych mieszkańców, nie tylko po to, by wziąć udział w zabawie, ale również by napełnić żołądek tamtejszymi smakami regionu.
Wykopki w Dzianiszu to nie tylko czas wzmożonej pracy, ale również okazja do spotkań i zabawy. Podczas wykopków w Dzianiszu zbierana jest rzepa, czyli grule lub najprościej mówiąc ziemniaki. Ponieważ ziemia na Podhalu nie należy do bardzo urodzajnych, gospodarze musieli zadowolić się tym, co ziemia rodziła, a najwięcej było zawsze ziemniaków. Nadmiar jednego warzywa w domowej spiżarni przyprawiał o ból głowy gospodynie, które musiały się dwoić i troić, aby wymyślić różne potrawy z ziemniaków. Stąd właśnie co roku w Dzianiszu odbywa się konkurs na najlepszą potrawę z dzianiszańskiej rzepy.
Z ziemniaka można mnóstwo rzeczy wyczarować, więcej niż na tych stołach tutaj było. Były między innymi pączki z ziemniaka, co jest dziwne, ponieważ pączki zawsze kojarzą nam się ze zwykłym ciastem. Zapiekanki z ziemniaków, w takim kociołku zapiekane, boczek, kapusta, żeberka, ziemniaki i aż cztery godziny w piekarniku. Pyszna po prostu potrawa. Zupy ziemniaczane, zupy typu żurek, moskole, moskole z miodem, moskole z masłem czosnkowym, kluski, kluski śląskie, kluseczki inne jeszcze, zapiekanki z ziemniaków innego typu. Także jeszcze można innych rzeczy również mnóstwo po prostu wygospodarować.
Każda z pań startujących w konkursie na najlepszą potrawę z ziemniaka została doceniona i otrzymała upominki. Jednak podniebienia jury oczarowała potrawa Zofii Smoleń z Dzianisza.
Moskole z, z, z miodem rzepakowym. To znaczy moskole to u nas jest, to jest norma, no to, to jest takie góralskie danie. Dodałam tylko ole, znaczy miód rzepakowy, którego u nas nie ma. To jest ze Śląska, on przyjechał ze Śląska. I wy, wypadło rewelację. Ponoć. Jak wygrałam, to ponoć.
Kto jeszcze nie próbował moskoli z miodem, powinien szybko nadrobić zaległości. A dla smakoszy potraw ziemniaczanych zapraszamy za rok do Dzianisza, gdzie gospodynie z dzianiszańskiej rzepy potrafią zrobić cuda.
To były wiadomości Telewizji Podhale. Żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne wydanie już jutro. Do zobaczenia.
Na kolację, także te romantyczne, polecamy produkty firmy Janas. Nasze wyroby są odpowiednie na każdą okazję i każdą chwilę. Janas. Zawsze dobre.